Chwała i cześć i uwielbienie dla Pana Jezusa Chrystusa, bo tylko On nas zbawił swoją cudowną, drogocenną krwią. Niech płynie uwielbienie z nieobłudnych ust, z czystego serca dla naszego Pana i Mistrza. Bądźcie błogosławieni, kochani. Dzielę się snem i wykładem tego snu, ale i także kilkoma słowami, jakie Duch Boży chce nam przekazać. W tym śnie rozmawiałam z dziewczyną, ona mnie zapraszała na spotkanie, na przyjęcie na świeżym powietrzu. Nie chciałam tam pójść i toczyłam bitwę w, w swojej głowie z myślami. Wiedziałam, że nie powinnam tam pójść, ale ta dziewczyna tak na mnie, tak mnie zachęcała. Nie, nie było to robione, wiecie, w taki nachalny sposób, ale w taki przesłodzony. I od razu dostałam myśli, że, że, że to nie jest szczere i żebym tam nie szła. A ja nie posłuchałam, poszłam. I zostało mi pokazany taki plener, przestrzeń dość spora, ale między tym domy, takie budynki, bloki, ale i także domki jednorodzinne. Sporo zieleni i drzewa i, i porozstawiane w najróżniejszych miejscach stoły, za tymi stołami siedzieli ludzie, dzieci, przekrój wiekowy od najmłodszych do, do, do starszych też ludzi. I w pewnym momencie z boku został mi pokazany człowiek, który miał wyrok trzykrotnego dożywocia. On był w więzieniu. Jeszcze było tak pokazane w śnie takie przerysowane kraty tak na jego twarz założoną, ale tam była wolność od razu pokazana i, i było pokazane też to, że ludzie, którzy doceni, docenili to, co Pan Jezus Chrystus dla nich zrobił, że oni nie polegają na sobie ani na swoich uczynkach. Oni wszystko zawdzięczają Panu Jezusowi Chrystusowi. To było tak mocno pokazane, że nie opierają się na tym, co ich umysł, rozum podpowiada, tylko ze wszystkim biegną i ufają jak małe dzieci Panu Jezusowi. Mają wdzięczność, bo wiedzą, skąd zostali wyrwani i dokąd podążają. Później następnie zostało mi pokazane rodzina, rodzina, która, w której były przyjęte już szczepionki, choć nie zostały te przyjęte, pokazane mi szczepionki, ale Wiedziałam, że, że ci ludzie poddali się pod temu, co, co rządy te światowe chcą powprowadzać. I od razu były pokazane dzieci, bliźnia, bliźnięta. Jedno wyglądało jeszcze normalnie jak człowiek, drugie już było genetycznie zmodyfikowane, twarz bardzo powykręcana. Następne jeszcze zostały pokazane bliźnięta i, i, i dos, dosłownie to samo. Jedno normalnie wyglądało, a drugie takie y, po, po, poskręcane, y, takie nienaturalne, y, nienaturalnie wyglądające twarze. Y, zostali ci ludzie pokazani y, jako zniewoleni. Oni już nie mieli własnej woli, nie mieli życia w sobie, pomimo tego, że byli tu, ale to chodzi o to życie od Pana Jezusa Chrystusa. Oni, oni zostali pochłonięci przez to, co, co świat oferuje, co ciało chce. W tym wszystkim była pokazana mama, która tak mocno przejaskrawiona została, ubrana niestosownie, do, to, tak to można powiedzieć. Dużo zamieszania tam w tym wszystkim robiła. I później jeszcze został pokazany człowiek, który siedział sam przy stoliku. Ja zostałam, zmęczyłam już się tym staniem tak z boku i chciałam na chwilę usiąść, żeby jeszcze ten tam poobserwować, popatrzeć, pobyć tam. I, i wzięłam krzesełko. Zanim nie wzięłam tego krzesełka, to podeszłam do tego człowieka i widziałam dosłowne przerażenie na twarzy tego człowieka. On wiedział, że ja jestem dzieckiem światłości. On nie chciał, żebym do niego się dosiadła. Wzięłam tylko to krzesełko, a biorąc krzesełko, kwiaty tak jakby ze stolika chciały się przewrócić. Ja drugą ręką to podtrzymałam, postawiłam i, i ten człowiek takie miał ogromne przerażenie na całym ciele, nie tylko twarz, ale no tak. I, i odwróciłam się, żeby nie sprawiać mu żadnego dyskomfortu. Usiadłam w pewnej odległości od niego tyłem, plecami, żeby on nie patrzył na, na moją twarz.
I jeszcze zostało pokazane, tylko niedosłownie, ileś tam tych ludzi, ja już nie pamiętam do, do, dokładnie szczegółów, ale to było pokazane zniewolenie, dosłownie zniewolenie, że ludzie nie mają już swojej woli. I było odczuwalne to, że przyjęli już znak Antychrysta, ale nie był ten znak pokazany. I było pokazane, że ci ludzie są sterowani, bo w tym w całej tej, w, ta, w tym całym spotkaniu, przyjęciu w tle leciała muzyka, która oddziaływała na tych ludzi. Nie wiem, w jaki sposób, to nie zostało mi pokazane, ale ci ludzie zostali sterowani przez muzykę i ta muzyka taka była, wiecie, przyjemna, łagodna i ona na nich wpływała. Na mnie nie, nie miała żadnego y, wpływu. Y, I w pewnym momencie y, z góry, dosłownie tylko z góry, wiecie, nie takiej jak są te góry, y, tylko z wysokości spadł człowiek ubrany na czarno, tak okropny. Została mi pokazana jego twarz. Ta twarz tak przerażająca, okropna, czarna. Nigdy niczego tak okropnego nie widziałam. I ten człowiek do mnie powiedział, tylko że on nie mówił głosem, ale ja wiedziałam, że on mówi do mnie. Ja z tej całej imprezy zaczęłam się oddalać. On szedł po jednej stronie, a ja wycofywałam się po drugiej stronie i tak cały czas widziałam to, tą jego postać i twarz. W pewnym momencie on wyciągnął pistolet i dużą kulę i powiedział, że mnie zabije. Tylko nie mówił tego słowami, ale ja to wszystko wiedziałam. I dało się odczuć, że, że to jest zły. Ja tak szłam równolegle i patrzyłam na niego, aż w pewnym momencie straciłam go z oczu. Pojawiła się taka metalowa konstrukcja, coś takiego. Ciężko mi teraz to określić, jak to wszystko wyglądało. A ja wzięłam tak ręce swoje, rozciągnęłam tak, tak jak do krzyża i zaczęłam wołać: Panie Jezu, ratuj. I to było tak kilkanaście razy zawołane i to tak Ze wszystkich sił moich wołałam Pana Jezusa Chrystusa i wybudziłam się, i wybudziłam się i powiem wam, się zastanawiałam, czy, czy, czy to naprawdę się dzieje, czy to tylko sen. I, i od razu przyszły słowa znaczenia snu, że odrobina kwasu zakwasza całe ciasto i wchodząc w najdrobniejszych sprawach, w to, co ten świat za, y, oferuje, zabrudzamy swoje szaty. Drogocenną krwią zostaliśmy zbawieni, ale nie zamieniajmy dobroci Boga na lekkomyślne życie. Z każdego słowa zostaniecie rozliczeni. Nie ma żadnego usprawiedliwienia dla tych, którzy nie poddają się mojej woli. Nie należycie wtedy do mnie, tylko czynicie wasze zamysły. Przyjęcie w plenerze to ten świat, zwyczaje, rozrywki, ludzie, których udziałem jest ten świat, wchodzą w to, co oferuje ten świat. Oddalamy się od Pana Jezusa Chrystusa i jesteśmy łatwym łupem dla szatana. Powróćcie do mnie całym sercem, porzućcie fałsz, fałszywą miłość, która nie jest ode mnie. Zaprzyjcie się sami siebie, weźcie swój krzyż i naśladujcie mnie, a ja będę we wszystkim z wami. Czy nie mówiłem wam, że mnie prześladowali i was będą prześladować? Nie może ukryć się światłość, po to jest dana, aby oświetlać ciemność. Wy jesteście światłością, wy mnie reprezentujecie, tu na ziemi. Wasza mowa ma być osolona, nie taka jak tego świata. Jesteście synami, córkami światłości. Co ma wspólnego ciemność ze światłością? Dlaczego tacy oporni jesteście, tak bardzo skupieni na sobie? Do czego was powołałem? Dlaczego trzymacie życie, które wam dałem dla siebie? Gdzie są wasze świadectwa? A czym zwyciężacie? Przebudź się, narodzie, aby sromota wasza nie została ujawniona. Spójrzcie, jak naprawdę krzyżujecie swoje ciała, jak na mnie czekacie, jak słowa, które wam daję, bierzecie, aby was przemieniało. Ile jeszcze mam posyłać do was napomnień, abyście odrzucili zło? Czy nie widzicie? Czy tak bardzo przytępiał wasz wzrok, że nie widzicie? Cała ziemia przepowiada moje przyjście, a wielu spośród was śpi i żyje lekkomyślnie. Jak chcecie uniknąć pułapek złego, kiedy modlitwa nie płynie, bo hamujecie Ducha Bożego i ograniczacie rozumem?
Oddałem za was siebie, przykryłem swoją sprawiedliwością, oczyściłem moją krwią. Dałem wam czyste szaty, nowe życie. Co jeszcze miałem zrobić? Po co biegacie do świata? Czego wam nie dam, jak będziecie prosić? Porzućcie to, co was kala, aby móc żyć świętym życiem, poddanym Duchowi Bożemu. Inaczej zginiecie i nie będzie ratunku dla tych, którzy depczą krew Baranka Bożego. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Niech was wszystkich Pan Jezus Chrystus błogosławi i Duch Boży objawia to, co wszystko musi jeszcze umrzeć u każdego z nas, aby być gotowym na przyjście naszego Pana, aby móc w każdej chwili stanąć przed Nim i usłyszeć, że dobry bój wojowaliśmy. Z Panem Bogiem, kochani.